Cześć, witam się z Wami serdecznie w ten majowy długi weekend. Długi, choć paskudny. Zrobiłam sobie kawę i w sumie nie wiem, co mam ze sobą dalej zrobić. Za oknem leje, jakby ktoś odkręcił prysznic, więc trzeba by trochę pohaftować, bo jak nie dziś i jak nie wykorzystując tą dzisiejszą pogodę, no to nie wiadomo kiedy. Ale żeby coś pohaftować, trzeba najpierw zrobić hafciarskie podsumowanie poprzedniego miesiąca. No chyba, że zaczęłabym coś nowego, ale nie, chyba nie mam nastroju na zaczynanie czegoś nowego. Więc zanim ruszę w bój, to chyba jednak zrobię to podsumowanie miesiąca. Ach, entuzjazm normalnie poziom najwyższy, ale to chyba wszystko przez tą pogodę. Ja na serio nie tak wyobrażałam sobie ten majowy weekend, czego innego od niego oczekiwałam. No ale jest jak jest. Podobnie jak z krzyżykami, które zrobiłam w kwietniu. Też jest jak jest. No nie jest najgorzej, ale najlepiej też nie. piętnaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć krzyżyków haftowałam przez dwadzieścia trzy dni. siedem gdzieś mi uciekło. I w sumie początek miesiąca był nawet całkiem w porządku, bo tam chyba mi uciekły tylko dwa dni. No i zapowiadało się całkiem dobrze, a potem się popsuło i wyszło jak, jak wyszło. Kiedy wszystkie postawione przeze mnie krzyżyki podzielimy na dni, które były w kwietniu, to wyszło, że stawiałam ich dziennie pięćset dziewięć, a jeśli policzymy sobie taką średnią hafciarską, czyli w te dni, kiedy haftowałam, to sześćset sześćdziesiąt cztery. I tak jak widać, no nawet nie udało mi się przekroczyć progu tych moich siedmiuset krzyżyków, na które raczej z łatwością przychodzi mi je robić. No ale jak widać w kwietniu tej łatwości nie było. Najgorzej poszło w tym miesiącu, aż wstyd się przyznać, mojemu Dimkowi. <laughs> Postawiłam na nim tylko dziewięćset trzy krzyżyki i szczerze mówiąc, gdybym się nie zdecydowała na pewną śliczność, którą chciałam wyhaftować na tym obrazku, i tego bym nie zrobiła, chociaż ta śliczność też jest nieskończona i zaraz Wam ją pokażę. Jestem teraz na takim etapie, w takim miejscu, że bardzo dużo haftuje się półkrzyżykiem, do tego w sześć nitek. No i to jest po prostu jakiś koszmar. Ja haftowałam tego Dimka, słuchajcie, trzy dni, no i przez trzy dni zrobiłam dziewięćset trzy krzyżyki. Także to jest po prostu coś strasznego. Nie fajnie się to haftuje. Bolą palce, jest niemiło. No naprawdę, tak jak Wam powiedziałam w poprzednim filmiku, że ten Dimek to taka trochę hafciarska droga krzyżowa i absolutnie się z tego nie wycofuję. I wiem, że efekt końcowy będzie na pewno śliczny, bo to już fajnie wygląda, no ale serio, przyjemności z haftowania zero. Pracą, która najlepiej sobie poradziła, były koty. trzy tysiące sto trzydzieści siedem krzyżyków, czyli jak to jeszcze pomnożymy razy dwa, to, to wyjdzie ilość półkrzyżyków, które zrobiłam. No, przy Haedzie taka ilość półkrzyżyków nie jest jakimś znaczącym postępem, ale już fajnie zarysowała się łapka mojego kotka, z czego się cieszę.
No, sampler wiadomo. Haftuję każdą część w miesiącu, więc postęp jest taki, ile akurat krzyżyków przypada na tą część. W maju myślę, że będzie nawet jeszcze troszeczkę więcej, bo jak już przeglądałam sobie schemat, to ta majowa część wygląda na taką dosyć, może nieskomplikowaną, ale taką obfitującą w krzyżyki. Bukiet od panny, dwa tysiące siedemset czterdzieści dwa krzyżyki i on już jest na takiej ostatniej prostej. Wyhaftowanych tam jest siedemdziesiąt dwa, troszeczkę więcej niż siedemdziesiąt dwa procent pracy, więc zostało już, wydaje się, całkiem niedużo. Przeprzyjemnie w tym miesiącu haftowało mi się dziewczynę z fenkiem. Naprawdę. Powstało dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa krzyżyki, taka śmieszna liczba. Na pewno byłoby ich dużo, dużo więcej, gdyby nie pewna smutna przygoda, że zabrakło mi muliny. Znaczy nie tyle zabrakło, co w swoich zapasach nie miałam muliny, której potrzebowałam. To był chyba numer czterysta trzydzieści cztery albo czterysta czterdzieści trzy, już nie pamiętam. Naprawdę haftowało się ją przefantastycznie i gdyby mnie ten numer nie zahamował, bo wiecie, że ja haftuję od najmniejszej ilości krzyżyków do największej, to pewnie na tej dziewczynce przybyłoby tych krzyżyków dużo, dużo więcej, bo z przykrością musiałam ją zostawić. Fajnie urósł też las od Permin. Haftuje się go naprawdę bardzo przyjemnie. Ja lubię tą pracę i czekam bardzo na aktualizację sagi z tym liczeniem znaczków w pionie albo w poziomie. Ja wiem, że niektórzy nie rozumieją mojej fascynacji tą funkcją, ale ja naprawdę bardzo na nią czekam, bo jak haftuje się ten las jedną nitką, bo tutaj w, od, w odróżnieniu od dziewczynki z fenkiem haftuję od znaczka, którego jest najwięcej, więc haftuję cały czas jednym kolorem, e, haftuję bez narysowanej setki na materiale, no i tak troszeczkę mi jest się trudno w tym orientować, więc czekam na tą funkcję. No i coś, co zaczęłam w tym miesiącu, to biscornu. Malutkie. Haftuje się na dwudziestce piątce Luganie. W końcu mam nadzieję, że pożegnam się z tym moim okropnym igielnikiem, który Wam kiedyś pokazywałam, a jego miejsce zajmie to oto cudo. Ale haftuje się jakoś powoli, to jest krzyżyk na tej Luganie i jakoś tak to bardzo wolno idzie. No to co? Poopowiadałam trochę, to teraz pokażę, jak to wszystko wyglądało w realu. Ten deszcz tak leje, ja mam nadzieję, że go nie będzie na filmiku słychać, bo robi taki hałas, że aż nie mogę się skupić. No ale dobra, zaczynamy. Zaczniemy może od kotów, czyli od Haeda. Urosło tyle. Haftowanie tym przewróconym, w moim przypadku obszarem wydzielonym, jest fajne, bo bardzo szybko tak przybywa. sześć, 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 tak to szybciutko idzie do góry. Kiedy haftowałam tym obszarem trzy, trzy dziesiątki w poziomie i siedem w pionie, to to wszystko jakoś tak wolno rosło, chociaż wiadomo, no, że postęp był w drugą stronę. Natomiast tutaj Ten rząd zapełnia się tak szybko. Ciężko było mi się przestawić, bardzo ciężko. Ten pierwszy obszar, który tutaj haftowałam, to po prostu był jakiś koszmar. Ja nie mogłam w ogóle się nauczyć patrzeć na te znaczki, bo jak szłam tym takim pionowym obszarem wydzielonym, to zaczynałam sobie na przykład od góry, schodziłam na dół, szłam do góry i to tak jakoś wszystko fajnie szło. Natomiast tutaj, kiedy wywróciłam ten obszar, jakoś moja głowa nie mogła się w tym obszarze połapać, ale z każdym kolejnym było już coraz lepiej i coraz przyjemniej. Tak jak Wam mówiłam, zarysowuje się tutaj ślicznie łapka mojego kotka. Tu będzie grzbiecik, łepek, a później to już zostaną tylko same takie mazy. I w sumie trochę się ich boję, dlatego że tam są strasznie pomieszane kolory. Zresztą w ogóle powiem Wam, że w tym haedzie wszystko jest strasznie pomieszane. I mało jest tutaj takich obszarów, które haftuje się rzeczywiście jednym kolorem. I nawet jak oglądam dziewczyny, które haftują S T, to z taką zazdrością patrzę na to, jak one sobie pomykają nitką yy, krzyżyk za krzyżykiem, bo u mnie tutaj w tym haedzie serio to się po prostu nie zdarza. I na przykład w obszarze wydzielonym mam do wyszycia sto osiemdziesiąt znaczków, a to jest po prostu tak po całym obszarze rozstrzelone, że nie wiadomo, czy kończyć tą nitkę, czy przeciągać. Ach, no łatwo nie jest. Ale to moje kotki. Dobrze, kolejny na tapetę. Może wjedzie bukiet. Bukiet wygląda tak. Naprawdę ta peonia tutaj, czy jak to tam się nazywa, robi niesamowite wrażenie. Ona jest tak piękna, że, znaczy w ogóle cały ten bukiet jest śliczny. Jak haftowałam tutaj ten, nie wiem, dzbanek, wiaderko, pojemnik, no to tak było troszeczkę nudnawo. Tutaj natomiast zaczęło się wszystko co najpiękniejsze. Backstitch, nie wiem czy widzicie, ale przepięknie wyodrębnia tutaj poszczególne elementy, listki. No wygląda naprawdę ślicznie. I siedemdziesiąt parę procent. Tutaj jeszcze brakuje właśnie jednego takiego dużego kwiatka, a resztę to są już jakieś takie wystające listki. Nie wiem, nie będę obiecywać, że uda mi się to skończyć w maju, bo pewnie tak nie będzie, jednak siedemdziesiąt procent to dosyć dużo. A raczej nie sądzę, żeby któregoś miesiąca na tej pracy był aż tak spory przyrost, żeby to było trzydzieści procent. No chyba że zdarzy się jakiś cud. A cuda się zdarzają. <laughs> Bo ten kwiatuszek też jest fajny. Tutaj tego jasnego różowego chyba nie za bardzo widać, ale powiem Wam, że połączenie tego różu z tą zielenią jest tak śliczne i te kwiatki w ogóle są tak delikatne, piękne. I tak sobie właśnie pomyślałam, że chyba właśnie z bukietu zacznę hafciarsko ten miesiąc. Zawsze zaczynam z samplera, ale w tym miesiącu właśnie chyba zacznę z tego bukietu. Może on mnie dzisiaj uratuje przed tym deszczem i tą ponurością. To teraz będzie dimek.
Hmm. To jest ta pięknotka, o której Wam mówiłam. <laughs> Na razie jeszcze wygląda dosyć koszmarnie, bo brakuje mu troszeczkę brzuszka i pyszczka. No i oczywiście backstitcha, który nadałby mu wyrazistości, ale wszystko w swoim czasie. Jak sami widzicie, nie przybyło tutaj dużo. Ta kanwa jest tak sztywna, tak nieprzyjemna, po prostu tak bolą palce, jak się to haftuje, że naprawdę. No ale nic, będziemy walczyć. Nie wiem, mam nadzieję, że ten ogon, który zostawiłam w tym miesiącu, uda mi się nadrobić. Może tutaj, jak będę haftować drzwi, to to trochę podgonię, bo tu dużo jest takim jasnym kolorem krzyżyków. Nie jest łatwo. No po prostu nie jest łatwo. Ja miałam oczywiście pokusę, żeby zmienić materiał tutaj i z jednej strony cieszę się, że tego nie zrobiłam, bo nie wyobrażam sobie, jakbym miała na jakimkolwiek lnie te sześć nitek ciągnąć. Też to byłoby trudno i nie wiem, jaki by był efekt. No ale na razie jest naprawdę ciężko. Przeciężko. No to, to te nitki nawet koszmarnie wyglądają. Zaczęłam trochę robić backstitch, ale tylko trochę. Dlatego tak tu się wszystko jeszcze plącze. To teraz może będzie samplerek. Samplerek od Modern Folk. O, tak ci on wygląda. Zaczęłam też tutaj robić cienie na tych literkach. Ja mam nadzieję, że to trochę lepiej widać. Akurat literka H, którą tutaj mam, nie jest chyba najlepsza do pokazania tego, dlatego że ogólnie ta literka jest taka bardzo powykrzywiana i ma bardzo taki trudny i skomplikowany kształt. Myślę, że ten cień już na O będzie wyglądał troszeczkę inaczej. No i wydaje mi się, że jest lepiej, że tak bardziej się ten napis rzuca w oczy. Ja go robię jedną niteczką przez jedną nitkę osnowy i robię to półkrzyżykiem. Nie odważyłam się tego zrobić krzyżykiem, bo wychodziło bardzo jakoś tak grubo, gęsto i pomyślałam sobie, że to zły pomysł. A półkrzyżykiem jest w porządku, ale od razu odpowiedź dla wszystkich, którzy planowali albo zastanawiali się, jak się na czterdzieści C T haftuje jedną niteczką przez jedno, mm, przez jedną niteczkę osnowy, no to od razu mówię, że gęsto, grubo, ciasno i myślę, że niezbyt przyjemnie. Tak jak mówiłam, majowa część samplera będzie taka bardzo gęsta. Dużo będzie tak tych krzyżyków, dużo będzie takiej zahaftowanej przestrzeni. Jak zwykle mam dylemat, jak dobierać kolory i w które miejsce co puścić, no ale nic. Będę jakoś się na bieżąco z tym zmagać. Znaczy, na ogół tak jest, że nie bardzo wiem, co mam haftować i jak mam haftować, a jak już zaczynam, to jakoś tak się samo to układa. Hmm, tutaj na przykład bardzo mi się te kwiatuszki podobają. Fajnie wyszły te ciemne środeczki, jasne listeczki.
I tak. Zastanawiam się tylko, czy nie jest za dużo tego jasnego niebieskiego. No nic. Pruć na pewno nie będę. A teraz będzie mój las. Mój cudowny las. Tak jak mówiłam, on się haftuje na hardangerze. Haftuje się fajnie i bardzo czekam na eksperyment Wiktorii z kanału Lubimy je Kreściki albo coś takiego, nie pamiętam. Ponieważ ona na tej tkaninie haftuje półkrzyżykiem taką tańczącą kobietę. I bardzo się zastanawiam, jak jej to wyjdzie, jak będzie się prezentowała praca już po upraniu, po wyprasowaniu i jak te półkrzyżyki będą się sprawdzały, ponieważ ja mam ochotę na tej tkaninie wyszyć pewnego haeda. Ale on ma kolorów chyba tylko osiem czy dziewięć i są to czernie i szarości, więc potrzebuję informacji na ten temat, jak te półkrzyżyki będą się sprawowały na niej. No ale dobra, to jakaś pieśń przyszłości. A powinnam pokazywać las. To drzewo tutaj już jest wyhaftowane do samej góry. Tak, tu jest taki ścięty czubek i tak się też kończy obrazek. Ja się zastanawiałam, czy by coś tu może nie doprojektować i nie zrobić tego do samej góry, ale wtedy pomyślałam, że te boki będą głupio wyglądały, bo te roślinki tutaj też są takie ucięte jak od, rośli-, od linijki, więc już stwierdziłam, że nie, kombinować nie będę. Ale to jest taka bardzo przyjemna praca na takie dni, kiedy jest się zmęczonym i kiedy po prostu nie ma się za bardzo siły na myślenie i kombinowanie. Haftuje się naprawdę bardzo przyjemnie i hardanger jest bardzo przyjemną tkaniną do haftu krzyżykowego. Trzeba uważać, żeby nie zaciągać za mocno nitki, bo wtedy te niteczki w osnowie się przeciągają, ale jeśli pilnuje się tej zasady, to naprawdę haftowanie jest czystą przyjemnością. A teraz uwaga, uwaga. Moja piękna dziewczynka <laughs> wygląda jak zbiorowisko piegów, ale naprawdę haftuje się ją przefantastycznie. W zasadzie wydaje mi się, że wszystko już jest tu zarysowane. I włosy, i fenek, i jego ogonek. No, tak jakby się skupić, to dużo już tu widać. I naprawdę, mówię Wam, haftuje się przeprzyjemnie. Nawet teraz jak na to patrzę, to tak sobie myślę, a może zamiast bukiet z panny, to powinnam zacząć od mojej dziewczynki. <laughs> Trudny wybór. Ale zobaczcie, jakie ładne ma oczęta. Jeszcze trochę jej namaluję jej cienie na oczach, na powiekach. Nosek jest, usteczka troszeczkę też są. Fajna to jest zabawa. Zawsze chciałam w taki sposób wyhaftować obrazek, ale przez wiele, wiele lat mojego hafciarskiego życia nie starczyło mi na to mm, odwagi i chęci. A teraz to zrobiłam i naprawdę bawię się przy tym świetnie. Mam nadzieję, że dziewczynka też Wam się podoba tak jak mi. Bo mi podoba się bardzo. O, a z tyłu wygląda tak. Trochę przeciągam nitki, bo tak jak widzicie, one tak sobie idą śmiesznie.
Z tyłu też wygląda nieźle. <laughs> Szczególnie tutaj te oczy i policzki. No fajna. Fajna, fajna. Moja dama. No i na sam koniec został mi mój maluszek. Maluszek sobie siedzi w takiej malutkiej torebce na swoich malutkich, na swojej malutkiej rameczce, na malutkim tamborku. Na ten moment zrobionego mam go tyle. Haftuje się fajnie, chociaż za każdym razem, kiedy haftuję ym, to biscornu, tych razów, no nie przesadzajmy, nie było aż tak dużo, bo chyba ze trzy. <laughs> Zastanawiam się, jak Asia haftuje Haeda tymi malutkimi krzyżykami na tych malutkich y, dziurkach. To musi być chyba strasznie trudne. Mm, także tak. Oczywiście swoim zwyczajem zamieniłam tkaninę. Zaraz Wam pokażę, jak to powinno wyglądać na obrazku. Na obrazku wygląda to tak. Mam nadzieję, że widać coś. No, takie ładne. Ładne to jest naprawdę. Myślę, że na igiełki sprawdzi się y, znakomicie. Ale w czym był problem i dlaczego, dlaczego zmieniłam tkaninę? Ponieważ, słuchajcie, w oryginalnym zestawie tkanina, która została dodana, miała taki kolor. I ja naprawdę dziesięć razy oglądałam to, co jest tutaj na, na tym obrazku i tą tkaninę. I naprawdę, mimo że gdzieś tam jakaś taka poświata tego ecru może jest, może tu ją gdzieś widać, no to za chorobę nie chce mi się wydawać, że to, co jest tutaj, jest wyszyte na tej tkaninie. No nawet <laughs> zobaczcie, jak się przyłoży, jak ogromna jest różnica. I jakoś do tego koloru nitek niekoniecznie mi ta tkanina pasowała. Znaczy nie to, że może brzydko wyglądała, ale wydawało mi się, że to biscornu będzie takie przytłumione, takie przygaszone przez to. Więc zdecydowałam się na to, żeby haftować się na takiej właśnie białej tkaninie i myślę, że będzie to wyglądało fajnie. Praca jest ogólnie malutka, ale wcale szybko się jej nie haftuje, szybko to nie przybywa. No ale jak się zaczęła, to kiedyś się skończy, nie? Nie ma co płakać. Także tak. Tak wyglądają moje hafciarskie postępy w miesiącu kwietniu. Zobaczymy, jaki hafciarsko będzie maj. Nie wróżę mu jakichś spektakularnych wyników, ale będzie jak będzie. Mam nadzieję, że w końcu będzie ciepło.
Czego Wam życzę? I słońca, i pogody, i zdrówka, i może nawet już powrotu do normalności, bo tak się zapowiada, że cały świat ma ruszyć, a przynajmniej nasz kraj, więc może w końcu przypomnimy sobie, co to znaczy prawdziwe życie. No dobra, nie rozwodzę się. Nie rozwodzę się, bo jak będę tak gadać, to potem się okaże, że jest godzina dziewiętnasta, a ja znów nie postawiłam ani jednego krzyżyka. Za dużo rozpraszaczy. Mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!